Hejka, z tej strony Pestek i dzisiaj Wam pokażę, jaką jedną rzecz kupiłam w T K Maxie. Już Wam pokazuję, tylko muszę je jakby wyciągnąć z tego opakowania. O, tak. I to nie jest żadna reklama, ani nic. Muszę zobaczyć, czy w środku nic nie ma. Nie, chyba nic nie ma. Teraz tu. Chyba git. Chyba już nic nie ma. Dobra. I uwaga, to są rękawiczki. W kamerze wyglądają trochę na granatowe, ale są czarne. Tu z takimi antypoślizgami jakby. I tu można je sobie tak przyczepić. Niby są rowerowe, czy jakie tam, jakoś tak. Ale ja je wzięłam na konie, bo są fajne. I w środku są cieplutkie. Oczywiście nie jakoś przesadnie. I ja wzięłam, ja miałam mieć rozmiar S, M, ale wzięłam rozmiar M L, bo jakby no nie było mniejszego. Tak wygląda. Może i jest leciutko za małe, ale to, to tam trudno. Jeszcze raz mówię, to nie jest reklama. W takim opakowaniu. I zapłaciłam siedemdziesiąt cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tu jest cena. Tak. Nawet fajnie się wydają. Taki na zimę do jazdy albo coś. Fajne, fajne. Biorę teraz drugą. No, fajne, cieplutkie. Jak na zimę. Co z tego, że są chyba rowerowe. Na konie też mogą być. No, widać, że trochę są za duże. Ale kto by na to patrzył. No. Tylko nie wiem, czy może tego nie uciąć, czy mi nie będzie przeszkadzało podczas jazdy. Ale chyba nie powinno. Nie wiem. Zobaczę po pierwszej jeździe. To tyle. Bajo!